To nie jest tylko walka nauczycieli, to jest walka nas, o nasze dzieci, o lepszą edukację, żebyśmy mieli mądre społeczeństwo, którym nie da się manipulować.
Nauczyciel jest w szkole. Ma sprawdziany, dostaje kartkówki, jeździmy z nimi na wycieczki, jesteśmy z nimi 24 na dobę, nie śpiąc, wyjeżdżamy z nimi, przygotowujemy się. Jak proszą mnie raz, może pani sprawdzić szybko sprawdzian? Nie dam rady, bo dzisiaj mam radę pedagogiczną, bo dzisiaj mam konsultacje, nie dam rady, w nocy też muszę spać, a mam jeszcze rodzinę. Oni to wszystko wiedzą. Skąd się bierze 18 godzin, powiedzcie mi, bo ja czegoś nie rozumiem. Dla mnie osoby, które to piszą, to znaczy, że to są osoby, które do szkoły nie chodziły, no bo nie znają realiów. Zwołuje radę klasyfikacyjną i będzie to robił codziennie. Ale proszę Państwa, my zapowiedzieliśmy w styczniu, powiedzieliśmy rządowi, że mamy uczniowie nie przystąpią do matury. Mówią, straszą was, mówię do uczniów, że będziecie musieli powtarzać rok. Po prostu kpinę. Ja uczę prawie 30 lat. Młody nauczyciel, który przyjdzie, nie będzie wiedział, co można zrobić, żeby coś z dziećmi powtórzyć. Programy są przeładowane.
MojaOlesnica.pl.